Za tymi drzewami jest duży staw i tam też skaczą z góry. Czasami nam się zdarza.
Samobójcy?
Tak, tak.
Staw, tak?
Mhm.
A tamto miejsce, gdzie jest ten drugi, to jak to się potocznie nazywa?
Który?
Ten drugi taki kamieniołom wodą zalany.
A, Zakrzówek.
Zakrzyw.
A to jest Płaszów, tak?
To jest Płaszów, tak? I tutaj jest ten kamieniołom z Płaszowa.
Zakrzyw. I tam jest i to jest zupełnie inny też? Czy tam też był obóz pracy?
Nie, tamten też zasilał kamieniem. No bo w ogóle cała ta firma Solvaya była firmą prywatną. Więc on tutaj miał te tereny i tam Zakrzówka 80% ma też. Bo teraz tam się gmina wepchała, coś tam, wie pan.
Tam coś mieli to kupić? Ktoś to miał, jakiś inwestor to kupić, nie?
No tak, ale to się wszystko sprowadza do tego, że tam jest lodowata woda. To jest piękna perełka, ale tam jak pan wejdzie do wody, zacznie pan pływać, to nagle jest plus 15 czy 20 i nagle jest minus 2.
Piękne, nie?
Hmm.
I takie wiry są sakramenckie i to jest nierówne, bo to jest, wie pan, nie takie gładkie jak tutaj. To możesz pan, wie pan, robić wszystko, co się panu chce.
Ciekawe.
I tutaj Karol Wojtyła pracował gdzieś.
Tak, tak.
Tam właśnie w tym Zakrzówku
A tam widać taki domek, taki dach, nie?
jest, widzę, no widzę.
No to są stare te, takie, wie pan, wartownie Gestapo tam co pilnowali to.
Kontrolne jakieś. Mhm. I to chyba było jeszcze połączone linią kolejową, no nie?
Tak, tak, to zaraz pójdziemy chyba tu
Robi?
No.
Jakie?
A robię tutaj zdjęcie tej górki.
I to jest tak, że wie pan, że wiele to robi dla planu. Ja mówię, chodzi o zwieszenie. Może pan sobie tu z boku bardziej może podejść.
Jeden z samobójców chyba, albo z alpinistów.